Okay, let's go to work.
Sprzedajemy puta na TLT. On są po dywidendzie akurat będzie, więc cena jest bardziej atrakcyjna. Jeszcze się zastanawiam, czy 90,5, czy 91. Dobra, to można być 20. Zobaczmy, jak schodzą. 21. 21 to jest... Dobra, sprzedajemy za... Aha, 91,5 na więcej płaci. Dobra, sprzedajemy za 21, nie będziemy stać czekać.
Order filled.
Zostało zrealizowane. Komisja 1,45, wysoka. Właśnie niestety. No ale co zrobić? Tyle jest, to jest. Też atrakcyjne jest 91,5. Ale też za dużo nie chcę mieć. To wyszło. Dobra, trzeba się zastanowić, może jeszcze jedno się wystawi.